Czy wierzysz w spotkania z drugą stroną? A co, gdybym ci powiedział, że według słowiańskiej mitologii istnieje miejsce, gdzie zmarli chodzą i czuwają nad żywymi, i że pewna wyjątkowa postać przeżyła bezpośrednie spotkanie z Nawią, uosobieniem śmierci i przemijania? Dziś opowiem wam historię zapomnianą przez wieki, ale wciąż żywą w szeptach lasu i wiatrach Karpat. Historię, którą będziecie mogli zobaczyć oczami wyobraźni, jakbyście byli tam, ramię w ramię z bohaterem. Jeśli lubisz tego typu historie, bogate, tajemnicze, mitologiczne, zasubskrybuj tutaj kanał, w ten sposób nie przegapisz kolejnych historii, o których świat już prawie zapomniał, lecz których echo wciąż pobrzmiewa. Narodziny oznaczone krwawym księżycem. Wszystko zaczęło się pewnej nocy, gdy niebo wyglądało choro. Księżyc, który niegdyś przynosił spokój polom i nadzieję położnym, zdawał się czerwony, czerwony jak świeża krew. Starsi powiedzieli, że to zły znak. Że księżyc, kiedy krwawi, to dlatego, że zobaczył coś, czego nie powinien. A tej nocy krwawił nad wioską Orłowit niczym otwarta rana na niebie. W centrum wioski, w ciemnej, drewnianej chacie, kobieta krzyczała z bólu porodowego. Miała na imię Mila i była sama, jej męża zabrała wojna dwie zimy wcześniej. Położna zawahała się. Staruszki nie chciały się zbliżać. Mówiły, że dziecko urodzone pod krwawym księżycem przyciąga podziemny świat. Ale Mila nie przejmowała się legendami. Chciała tylko uratować syna. Kiedy chłopiec w końcu się urodził, cisza zapadła niczym koc na cały dom. Nie było słychać płaczu dziecka, nie było powiewu wiatru. Słychać było tylko trzask płonących polan, trzaskających niczym prastare kości. A potem zapłakał. Ale to nie był zwykły krzyk. Jakby dźwięk rozbrzmiewał w dwóch światach jednocześnie, naszym i tym drugim. Położna zadrżała. Uczyniła znak krzyża, a potem znak Peruna, starając się zadowolić zarówno starych, jak i nowych bogów, bojąc się popełnić błąd. Dziecko zostało nazwane Radomir, co oznacza pokój i radość. Ale tej nocy nie było ani jednego, ani drugiego. Sowy zahukały trzy razy, co według legendy oznaczało, że dusza weszła na ziemię, ale być może z niewłaściwego miejsca. Niebo rozpogodziło się wkrótce po narodzinach. Księżyc powrócił do swojej bladej bieli, jakby nic się nie stało. Ale wszyscy w wiosce wiedzieli, krew księżyca nie spada przypadkiem. Radomir dorastał, dźwigając ten ciężar. Był chłopcem jak każdy inny, ale nie był tak traktowany. Dzieci patrzyły na niego podejrzliwie. Psy szczekały, gdy przechodził. A lustra, lustra najwyraźniej nie lubiły długo odbijać jego twarzy. Jego matka chroniła go ze wszystkich sił. Opowiadała mu stare historie, żeby odwrócić jego uwagę. Mówiła mu, że jest wyjątkowy.
Że księżyc go naznaczył, bo tylko wybrani rodzą się z krwią. Ale Radomir, będąc jeszcze dzieckiem, już czuł, bycie naznaczonym przez niebiosa jest zarówno darem, jak i przekleństwem. A świat wciąż nie wiedział, co się z nim stanie. Zakazana ciekawość i zew lasu. Radomir rósł niczym gałęzie samotnego drzewa, cichy na zewnątrz, lecz pełen pytań w środku. W wieku dziesięciu lat wiedział już rzeczy, których nie powinien wiedzieć. Potrafił odczytywać znaki na wietrze. Wiedział, kiedy nadchodzi burza, nawet bez chmur. Wiedział, kiedy ktoś kłamie, nawet nie otwierając ustęp. I co najdziwniejsze, śniły mu się głosy mówiące językiem, którego nikt w Orlowiku nie znał, ale który on, jakimś cudem, rozumiał. Ale pewnego jesiennego poranka wszystko się zmieniło. Wieś przygotowywała się do żniw, gdy Radomir usłyszał dźwięk dochodzący z lasu. Nie był to dźwięk zwierzęcy. Nieludzki. To był szept niski, powtarzalny, niczym starożytna pieśń śpiewana wśród liści. Nikt nie wchodził do tego lasu. Nazywała się Cień do paznokci, Las Cieni. Od zarania dziejów starsi ostrzegali, ktokolwiek tam wejdzie, wraca inny, jeśli w ogóle wróci. Opowieści głosiły, że mieszkają tam wędrujące duchy i że jest to jedna z bram do Nawia, świat umarłych. Ale Radomir czuł coś jeszcze. Dla niego ten szept nie był groźbą. To było zwany jakby coś w środku znało jego imię, nie imię, które nadali mu żywi, ale inne. Starsze imię. Prawdziwsze. A potem zrobił to, czego nie powinien był robić. Poczekał, aż wieś zaśnie, i pod osłoną nocy przeszedł przez pole, aż dotarł do skraju lasu. Wiatr stawał się coraz zimniejszy. Liście nie poruszały się, nawet gdy ich dotykał. Ziemia wydawała się żywa, u jakby zakopane pod ziemią gałęzie wyczuwały jego kroki. Szept stawał się coraz głośniejszy, teraz tak wyraźny jak mowa. Radomir, wchodzi. Szedł. Przechodził między powykręcanymi pniami niczym kolumny starożytnej świątyni. Czas wydawał się dziwny i dźwięk jego własnego serca wydawał się odległy. Kruk przeleciał nad głową, ale jego głos nie był ptasi, przypominał ludzki śmiech, ochrypły, drwiący. A potem przyszedł do Czarne Jezioro. Nikt nie wiedział, że tam jest jezioro, nawet myśliwi z wioski. Woda była nieruchoma, czarna jak smoła, odbijając niebo jak szkło. Żadnych ryb, żadnego dźwięku. Radomir spojrzał i zobaczył. Zobaczył twarz w odbiciu. Ale to nie była jego twarz. To była inny ktoś lub coś wpatrywało się w niego pustymi, ale nie martwymi oczami. Oczy wydawały się za stare, żeby tam być. W tym momencie las wstrzymał oddech. I Radomir upadł. Albo został wyciągnięty. Pewne jest, że przekroczył zasłonę, o której istnieniu mało kto wie. A po drugiej stronie coś na niego czekało. Przekroczenie zasłony między światami. Kiedy Radomir wpadł do wód Jeziora Czarnego, nie poczuł zimna.
Bez strachu. To nie jest dor. Zupełnie nie. To było jak zapadnięcie w absolutną ciszę, w taką, która istnieje tylko przed stworzeniem świata lub po jego końcu. Jego ciało powoli tonęło, ale jakby nie był już w wodzie, lecz przemierzał warstwy, warstwy czasu, pamięci, rzeczywistości. A potem wszystko się zatrzymało. Radomir otworzył oczy. Stał. Ale świat wokół ciebie, to nie było to samo. Drzewa wciąż tam były, ale powykręcane, szare, bezlistne. Niebo było ciemne, nie dlatego, że była noc, ale dlatego, że nie było słońca. Ziemia składała się z bladej gliny i suchych korzeni, jakby świat został pozbawiony życia. Przeszedł na drugą stronę Nawia, świat umarłych, zapomniana kraina słowiańskiej mitologii. Ale nie było to ani piekło, ani raj. Było mrocznym odbiciem naszego świata. Wszystko, co znane, zdawało się opustoszałe i pozostawione powolnemu rozkładowi. Dusze tam były. Nie widział ich wyraźnie, ale czuł. Cienie poruszały się, unosiły niczym gęsty dym. Niektórzy płakali, inni po prostu powtarzali bezsensowne frazy. Starsza kobieta szeptała w kółko, mój synu, mój synu, mimo że nie miała oczu, by płakać. I wtedy Radomir zdał sobie sprawę, ani był martwy. Ale to było w miejscu, gdzie powinni stąpać tylko umarli. Próbował się odwrócić, biec, krzyczeć, cokolwiek. Ale jezioro za nim zniknęło. W jego miejscu była tylko gęsta mgła, uniemożliwiająca jakiekolwiek zorientowanie się w terenie. Wtedy właśnie przed nami pojawiła się jakaś postać. Powolna. Bardzo wysoka. Odziana w woalki, które poruszały się nawet bez wiatru. Jej stopy nie dotykały ziemi, ale zdawały się ciągnąć za sobą własne cienie. Twarz zasłaniała biała, cieniutka jak pajęczyna tkanina, ale Radomir czuł, że jeśli będzie się wpatrywał zbyt długo, zobaczyłby tam odbicie swojej własnej śmierci. To była ona. Nawia. Ale zanim przemówiła, po prostu patrzyła. A Radomir, o nie wiedząc dlaczego, uklęknął. Nie ze strachu, ale czegoś większego. Coś, czego żyjący nie potrafią opisać, co można jedynie odczuć, co zrodziło się w najbardziej pierwotnym instynkcie człowieka, instynkcie rozpoznawania zbliżającego się końca. I wtedy w końcu Nawia się ruszyła. Nie mówił głosem. Mówił wspomnieniami. Z wrażeniami. Z rzeczami, które Radomir jeszcze nie żyli, ale miał wrażenie, że już są w nim. Przejście zostało dokonane. Ale prawdziwe spotkanie miało dopiero nastąpić. Spotkanie z Nawią i boginią śmierci. Radomir klęczy. Nawia stała, lub unosiła się w powietrzu, lub po prostu istniała, przed nim. Czas stanął w miejscu. Ale nie w poetyckim sensie. Czas dosłownie stanął w miejscu. Liście spadające z pobliskiego martwego drzewa zamarły w powietrzu. Szum wiatru ucichł.
Nawet szepty dusz ucichły, jakby sama kraina umarłych wstrzymała oddech, by zobaczyć, co będzie dalej. Radomir spojrzał w górę. Weleny Nawi tańczyły powoli, niczym dym pod wodą. Nie było widać twarzy. Żadnych rysów. Tylko obecność, jednocześnie zimna i gościnna. Straszna i sprawiedliwa. A potem mu bez poruszania ustami, bez dźwięków przemówiła do jego umysłu. Jej głos to nie był tylko jeden, to było tak, jakbyśmy słuchali wszystkich matek, wszystkich wdów, wszystkich dzieci, które kiedykolwiek kogoś straciły, mówiących w tym samym czasie. Przekroczyłeś granicę bez wezwania. Nie należysz, ale też nie negujesz swojego miejsca. Widzisz? Radomir próbował odpowiedzieć, ale gardło mu nie drgnęło. Po prostu myślał albo chciał i ona zrozumiała. Wzywałeś mnie, pomyślał. Odkąd się urodziłem, słyszę twoje imię na wietrze. Nawia podeszła. Nie szła, tylko pojawił się bliżej, jak myśl, która się rozwija. Jeden z jej welonów dotknął twarzy chłopca. Zimno nie było fizyczne. To było egzystencjalne, jakby na sekundę poczuł, jak to jest być niczym. Nie mieć formy. Nie mieć przeszłości, ciała, pamięci. I tym dotykiem sprawiła, że zobaczył. Radomir zobaczył to, czego nikt nie powinien zobaczyć. Widział delikatną granicę dzielącą światy. Widział dusze, które nie mogły znaleźć spokoju. Widział moment, w którym świat się rozpadnie, ogień na niebie, lód rozdzierający ziemię, ludzie krzyczący do bogów, którzy już nie odpowiadają. Ale zobaczył też coś dziwnego, się, starszy, stojący w środku tego wszystkiego. Nie oszczędzam. Nie niszczyć. Tylko decydując. A potem Nawia szepnęła i tym razem usłyszał to na własne uszy. Jedyne słyszalne zdanie z całej rozmowy. Przyniesiesz równowagę albo ruinę. I zniknął. Bez ostrzeżenia, bez pożegnania. Jakby nigdy go tam nie było. Świat znów się zawirował. Liście opadły. Cienie szeptały. Ale teraz Radomir wiedział, że nic już nie będzie takie samo. Dotknęła go śmierć. A co jeszcze straszniejsze, rozpoznała go. Ostrzeżenie, przyniesiesz równowagę lub ruinę. Radomir stał tam sam. Miejsce to wciąż było Nawią, światem cieni. Ale teraz wszystko wydawało się cichsze, jakby królestwo odetchnęło z ulgą na widok odchodzącej Nawi. Dusze znów zaczęły powoli iść, powtarzając swoje pomruki. Niektóre szurały. Inne unosiły się w powietrzu. Żadna z nich nie spojrzała prosto na Radomira. Oni wiedzieli. Wiedzieli, że coś się w nim zmieniło. I Radomir też o tym wiedział. To zdanie, przyniesiesz równowagę albo ruinę, to nie było tylko ostrzeżenie. To było fakt. Linia przeznaczenia, o którą nie prosił, a która teraz wyryła się na nim niczym niewidzialna blizna.
Próbował zrozumieć, co to znaczy. Równowaga, pomiędzy czym? Ruina, kogo? Czy to było jego? Wioski? Świata żywych? Własności Nawi? Pytania piętrzyły się niczym kamienie na ramionach dziecka, które aż do tamtej nocy chciało jedynie zrozumieć, dlaczego słyszy głosy na wietrze. I wtedy właśnie zbliżyła się jakaś dusza. Była słabą, niemal bezkształtną postacią. Ale w jej oczach pojawił się błysk, o ile w ogóle można to tak nazwać. Zatrzymała się przed nim i powiedziała coś, czego Radomir nigdy nie zapomni. Rozmawia tylko z tymi, którzy potrafią dotrzeć do obu stron. A ktokolwiek dotyka obu stron, nigdy nie należy do żadnej z nich. Potem dusza rozpłynęła się w powietrzu, niczym dym uniesiony oddechem Boga. Radomir zrozumiał. Nie był już tylko człowiekiem. Ale to też nie był duch. To był link. Co to oznaczało, jeszcze nie wiedział. Ale poczuł w piersi coś, czego wcześniej tam nie było, ciężar wyboru. Nawia nie powiedziała, co robić. Nie narzucał. Nie wymuszałem tego. Właśnie pokazałem. A teraz wszystko zależało od Radomira. Wrócić. Zostać. Powiedzieć. Ukryć. Spojrzał ostatni raz na ciemny horyzont tego świata. A w oddali, między górami, migotało coś na kształt martwego świtu. Fałszywy świt. Może ostrzeżenie. Może omen. A potem jezioro znów się pojawiło. Jakby Nawia sama oferowała mu wyjście. Ale też obserwowała, co jej zrobi. Radomir wziął głęboki oddech i wszedł do środka. Woda pochłonęła jego ciało bez oporu. I po raz drugi w życiu został przeniesiony między światami. Ale tym razem nie wróciło to samo. Powrót do świata żywych, na zawsze odmieniony. Radomir wynurzył się z jeziora, jakby obudził się z koszmaru, który nie chciał się skończyć. Ale nie kaszlał. Nie było żadnej dyskusji. Właśnie otworzył oczy i wiedziałem, że wróciłeś. Las gwoźdź cieni wyglądał dokładnie tak samo jak przedtem. Drzewa były wysokie, gałęzie skrzypiały, a zapach wilgoci mieszał się z prastarą pleśnią ziemi. Ale coś się zmieniło, nie w lesie, ale w nim. Czas płynął inaczej. Radomir miał wrażenie, jakby zniknął na kilka minut. Ale kiedy spojrzał w niebo, zdał sobie sprawę, że już późnym popołudniem następnego dnia wrócił do wioski. Jej stopy, niegdyś lekkie, teraz wydawały się ciężkie. Nie z powodu fizycznego wyczerpania, ale jakby każdy krok niósł ze sobą wieki ech, wspomnień, decyzji, które jeszcze nie zostały podjęte.
A gdy dotarł do Orłowicza, nikt go na początku nie rozpoznał. Ten sam chłopiec, ale inny. Radomir miał teraz pasma siwych włosów, jakby zima dotknęła tylko jego głowy. Jego oczy, wcześniej brązowe i żywe, stały się ciemniejsze, niemal czarne, jak jezioro. A sposób, w jaki wyglądał, był przerażający. On wyglądał poprzez ludzi. Jakby widział rzeczy, których nikt inny nie widział. Jego matka rzuciła się, by go przytulić, szlochając. Nie spała od jego nieobecności. Ale kiedy dotknęła jego twarzy, zawahała się. Był zimny jak kamień o świcie. Wieś się zebrała. Owszem, była ulga. Ale i pomruki. Kropka. Został zbyt długo. Wrócił z czymś. Albo coś tam zostawił. Radomir ze swojej strony nie mówił o tym, co widział. Nie tego dnia. Nie następnego. On po prostu patrzył. Zaczął często odwiedzać las, nawet w ciągu dnia. Siadała nad jeziorem, jakby czekając, aż znów się odezwie. A czasami szeptane słowa, których nikt nie rozumiał. Języki, które wydawały się starożytne, zrośnięte z wiatrem i ciszą. Niektórzy twierdzili, że potrafił wyczuć, kiedy ktoś umrze. Inni przysięgali, że wszędzie, gdzie się udał, podążały za nim wrony. Pewnego razu, podczas pogrzebu starego chłopa, Radomir po prostu stał na ścieżce, zanim wieść dotarła do wsi. I powiedział: dziadek Żory już odszedł. Ale jest w pokoju. Z nią kropka. Nikt nie wiedział, kim on był, na ale wdowa upadła na kolana i zapłakała. Buna tak miała na imię zmarła córka starca, o której nikt nigdy nie wspominał. Od tamtej pory ludzie traktowali go z szacunkiem i dystansem. Nie jak potwora, ale jak kogoś, kto nosił tajemnica zbyt wielka, by się do niej zbliżyć. Radomir żył. Ale nie tylko na żywo. Był człowiekiem urodzonym pomiędzy światami. I kimkolwiek teraz był, nadal się budził. Jego cisza i wieczny szept cieni. Radomir dorastał w ciszy. Nie ze strachu ani nieśmiałości, ale dlatego, że on słuchałem za dużo. Podczas gdy inni spali, on słuchał zawodzenia lasu. Gdy mężczyźni rozmawiali o żniwach, polowaniach i ślubach, słyszał echa głosów, których nikt inny nie słyszał, głosów tych, którzy odeszli, tych, którzy mieli wkrótce odejść. I tych, którzy nigdy nie powinni byli się tu pojawić. A ani rozmawialiśmy o tym. Nie próbował niczego udowadniać. Nie szukał chwały ani szacunku. Po prostu obserwował. Jakby żył w swoistej równowadze między byciem tu a nieobecnością.
Lata mijały. Radomir wyrósł na mężczyznę wysokiego, szczupłego, o głęboko osadzonych oczach, które zdawały się nosić w sobie wszystkie zimy świata. Rzadko opuszczał wioskę, ale wszyscy wiedzieli, jeśli ktoś miał umrzeć, Radomir się zjawiał. I jeszcze zanim zabrzmiały dzwony, wrony wylądowały obok niego. Były opowieści. Niektórzy twierdzili, że potrafił rozmawiać ze zmarłymi. Inni wierzyli, że mógłby wrócić do Nawi, gdyby chciał, i że czasami zrobiłem to we śnie. Niektórzy przysięgali, że widzieli go stojącego na brzegu czarnego jeziora w mgliste noce, rozmawiającego z kimś niewidzialnym i odpowiadającego tak, jakby nasłuchiwał odpowiedzi. Ale Radomir niczego nie potwierdził. Nie zaprzeczył też. Jego milczenie stało się legendą. Aż pewnego dnia zniknął. Brak biletu. Brak oceny. Brak pożegnania. Tylko pustka chaty. Niezapalony kominek. I ślady jego stóp na leśnej ścieżce, która kończyła się tuż przy brzegu jeziora. Niektórzy mówią, że wrócił do Nawi. Inni uważają, że po pierwszej nocy już stamtąd nie wyszedł i że wszystko, czego doświadczył później, było jedynie cieniem chłopca naznaczonego krwawym księżycem. Ale jest jedna rzecz, co do której wszyscy się zgadzają. Jeśli zimą spacerujesz po lesie, gdy drzewa tracą liście, a świat staje się cieńszy, możesz to usłyszeć. Szept. Niski. Stary. A jeśli posłuchasz uważnie, może zrozumiesz. Być może nadal próbuję ostrzegać. Albo może czekam na kogoś, kto jest zbyt można zobaczyć. I tak kończy się lub zaczyna opowieść Radomira. Chłopiec, który przeżył spotkanie z Nawią. Ale już nigdy nie było tak samo.